Czym jest rotomat? Do czego służy i czy rzeczywiście wszyscy go potrzebujemy? Na te i inne pytania odpowiemy w tym odcinku TikTalk. Zaczynajmy! Cześć, witajcie w kolejnym odcinku TikTalk, czyli pierwszego programu o zegarkach na polskim YouTubie. Ja nazywam się Krzysiek Humeniuk, a jeżeli wy oglądacie moje materiały po raz pierwszy i chcecie wiedzieć o zegarkach jeszcze więcej, koniecznie subskrybujcie ten kanał oraz kliknijcie w dzwonek, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka. Dzisiaj temat wielokrotnie poruszany na naszej facebookowej grupie, ale również w komentarzach pod odcinkami, czyli rotomaty. Rotomat to dla jednych coś bardzo oczywistego, dla innych zaś mistyczne i pełne tajemnic zagadnienie, za które nie wiadomo jak się zabrać, a sprawa wbrew pozorom nie jest tak skomplikowana, jak mogłoby się wydawać. Wystarczy odpowiedzieć sobie na kilka pytań i wszystko będzie jasne. Na razie zapomnijcie też o tytule tego filmu i tezie w nim postawionej. Skupcie się na treści, a odpowiedź sama wyklaruje się pod koniec. Zanim jednak przejdziemy do sedna sprawy, przed Wami TikTest, czyli pytanie oraz cztery warianty odpowiedzi, wśród których tylko jedna jest poprawna. Pytanie dotyczy zegarków, dla których stworzono rotomaty, czyli zegarków z mechanizmem automatycznym i brzmi następująco. Kto był twórcą pierwszego automatycznego zegarka naręcznego? Czy był to Antoni Patek, Abraham Louis Breguet, John Harwood, czy może Peter Henlein? Na wasze typy czeka powyższa ankieta, a odpowiedź na to pytanie pojawi się oczywiście pod koniec odcinka, dlatego klikajcie, sprawdźcie się w TikTeście, a tymczasem co to jest rotomat? Rotomat to urządzenie, którego głównym zadaniem jest podtrzymywanie pracy zegarka z automatycznym naciągiem, podczas gdy nie jest noszony na nadgarstku. Czyli w dużym skrócie, rotomat służy do nakręcania zegarków automatycznych. Czym zatem jest zegarek automatyczny? Automatem nazywamy zegarek mechaniczny, który nakręca się samoczynnie podczas poruszania nadgarstkiem. Wewnątrz takiego czasomierza znajduje się obrotowy wahnik, który pod wpływem siły grawitacji porusza się wraz z ruchami ręki, naciągając tym samym sprężynę napędową. Dlatego w odróżnieniu od mechanizmów manualnych, automatów nie trzeba nakręcać przy pomocy koronki, ponieważ nakręcają się same, co jest niesłychanie wygodną sprawą. Nie musimy pamiętać ani o wymianie baterii, ani o ręcznym dokręcaniu sprężyny. Wszystko dzieje się automatycznie, a jedyną rzeczą, jakiej należy pilnować, jest korekta wskazań bieżącego czasu co kilka dni. Jeśli jednak nasz automatyczny zegarek przez jakiś czas nie będzie używany, a tym samym nie będzie się nakręcał, po kilkudziesięciu godzinach, w zależności od przewidzianej rezerwy chodu, zwyczajnie się zatrzyma. Żeby temu zapobiec, wymyślono właśnie rotomaty, czyli urządzenia, dzięki którym zegarki automatyczne mogą chodzić bez zatrzymywania się w zasadzie cały czas. Wystarczy umieścić zegarek wewnątrz maszyny i ją włączyć. Wtedy rotomat uruchomi wybraną sekwencję, a obracający się rotor będzie naciągał sprężynę zegarka, i podtrzymywał jego pracę. Co jednak jeśli powiem Ci, że nie potrzebujesz rotomatu? Jeśli któryś z Waszych zegarków automatycznych się zatrzyma, wystarczy ponownie ustawić godzinę oraz na przykład aktualną datę w zależności od skomplikowania mechanizmu i wszystko wraca do normy, a cały proces zajmuje kilkadziesiąt sekund. Banał. Mimo to stale pojawiają się nowe problemy w temacie rotomatów. Jeden z członków ekipy TikTalk na przykład dodał niedawno post, w którym poszukiwał jak najtańszego rotomatu, ponieważ wyjeżdża na wakacje i nie zabiera ze sobą swojego automatycznego zegarka. A przecież zegarki muszą chodzić bez przerwy, bo smary gęstnieją, bo mechanizmy się psują, bo niestworzone rzeczy. A prawda jest taka, że nawet jeśli wasz ulubiony zegarek zatrzyma się i będzie leżał sobie w takim stanie w szufladzie przez dwa, trzy albo nawet cztery tygodnie, nic złego mu się nie stanie, serio. Oczywiście raz na jakiś czas warto wyjąć zegarek z pudełka i nawet jeśli nie zamierzamy go nosić, trochę nim poruszać, założyć na rękę jakiś czas i pozwolić mu popracować, ale kupowanie rotomatu tylko po to, żeby zegarek się nie zatrzymywał, moim zdaniem nie jest najistotniejszą rzeczą pod słońcem i w osiemdziesięciu procentach przypadków wasza kolekcja poradzi sobie bez rotomatu. Poza tym rotomat może uszkodzić twój zegarek. Serio, jest w tym zdaniu sporo prawdy. Wielu zegarmistrzów wprost odradza stosowanie niektórych rotomatów ze względu na tak zwane przekręcenie sprężyny. I zanim napiszecie mi w komentarzach, że nie da się przekręcić sprężyny w automacie tak jak w zegarku z naciągiem manualnym i to jest rzeczywiście prawda, to musicie wiedzieć, że w tym przypadku przekręcenie to podtrzymywanie w pełni nakręconej sprężyny w zegarku przez dłuższy czas. Dotyczy to przede wszystkim tańszych rotomatów, w których nie da się ustawić liczby obrotów, po których rotomat się zatrzyma i zostawianie zegarka na całe tygodnie w tego typu urządzeniach może przynieść efekt odwrotny do zamierzonego. Zegarek też musi od czasu do czasu sobie poleżeć, odpocząć od ciągłej pracy i tarcia wywołanego przez działanie na pełnych obrotach. W przeciwnym wypadku pracujące nieustannie komponenty zegarka po prostu szybciej się zużyją. Dla kogo rotomat? Stwierdzenie, że nikt go nie potrzebuje, byłoby sporą przesadą, bo nawet jeśli większości z Was takie urządzenie nie bardzo się przyda, to zdarzają się na tym świecie sytuacje, w których zaopatrzenie się w rotomat jest całkiem dobrym pomysłem. Dotyczy to przede wszystkim zegarków automatycznych wyposażonych w zaawansowane komplikacje takie jak fazy księżyca czy wieczny kalendarz, albo czasomierzy z mechanizmem pozbawionym opcji szybkiej zmiany daty. Zatrzymanie się takiego zegarka po przekroczeniu deklarowanej rezerwy chodu nie będzie szkodziło samemu zegarkowi, ale za to jego ponowne ustawienie może wymagać od Was sporego wysiłku. Dlatego jeśli macie w swoich kolekcjach jakiś skomplikowany zegarek, którego nie zamierzacie nosić codziennie, wtedy zakup dobrego rotomatu może okazać się strzałem w dziesiątkę.
Jaki rotomat wybrać? Jeśli jednak decyzja zostanie podjęta i tak chcecie kupić rotomat, to serio, omijajcie tanie egzemplarze za kilka stówek i dołóżcie do lepszego urządzenia, które przynajmniej będzie działało w trybie mieszanym, to znaczy nie będzie obracało zegarkiem w nieskończoność bez przerwy. Tak jak mówiłem, dajcie zegarkowi trochę odpocząć, a rotomaty z opcją programowania konkretnej liczby obrotów i interwału czasowego potrzebnego na odpoczynek będą idealnym rozwiązaniem. Oprócz tego zawczasu dowiedzcie się, w którą stronę nakręca się wasz mechanizm. Nakręcanie zegarka w jednym kierunku nie dotyczy wyłącznie większości werków ze stajni Miyoty, ale również dużo droższych, współczesnych i vintage'owych zegarków. Sporo urządzeń wyposażono w opcję wyboru kierunku obrotu, dlatego upewnijcie się, że rotomat, którego zakup macie w planach, również posiada ten tryb. Unikajcie tanich rotomatów nie tylko dlatego, że są w stanie zamęczyć wasze zegarki obrotami szybkimi i fatalnymi w skutkach, tak jak taniec tej uroczej pary. Tanie rotomaty to też głośne rotomaty, wykonane z fatalnej jakości komponentów i wyposażone w kiepskiej klasy silniki. Unikajcie takich rozwiązań, bo oprócz tego, że nie są tanie, nie są też wystarczająco solidne. Poniżej w opisie podrzucam Wam rotomaty różnej jakości i z różnych półek cenowych. Zajrzyjcie do nich i zwróćcie uwagę na różnice w rotomatach za dwie stówki oraz w tych za więcej niż na przykład tysiąc złotych. Słowem podsumowania, moja obecna kolekcja automatycznych zegarków liczy jeszcze dziewięć sztuk. Nigdy nie miałem rotomatu i nigdy nie czułem potrzeby jego posiadania, ponieważ argumenty, które przedstawiłem Wam w tym filmie, skutecznie utwierdzały mnie w przekonaniu, że rotomat to przede wszystkim gadżet. W dodatku gadżet, którego w gruncie rzeczy wcale nie potrzebuję, bo ponowne ustawienie zegarka, który danego dnia mam ochotę założyć na nadgarstek, zajmuje mi na tyle mało czasu i jest tak proste, że posiadanie dedykowanego urządzenia do nakręcania moich zegarków odrobinę mijało się z celem. A za pieniądze, które musiałbym przeznaczyć na dobrej jakości rotomat, mogę kupić sobie jakiś ciekawy zegarek albo kilka naprawdę wybitnych pasków. Dlatego ja nie potrzebuję rotomatu, podejrzewam, że spora część z Was również, a pozostałych zostawiam z kilkoma sprawami, które warto moim zdaniem przemyśleć, zanim wciśniecie przycisk kup teraz i zamówicie rotomat dla siebie. Jeśli macie jakieś rekomendacje dotyczące rotomatów albo chcecie podzielić się swoim doświadczeniem w tym temacie, zapraszam Was do sekcji komentarzy poniżej. Jak zawsze dziękuję moim patronom w serwisie Patronite, a Was wszystkich zapraszam do dołączenia do tego zacnego grona. Link oczywiście w opisie. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Poprawną odpowiedzią na pytanie zadane w segmencie TikTest jest odpowiedź C. Twórcą pierwszego automatycznego zegarka naręcznego był John Harwood.
Brytyjski zegarmistrz, który zbudował pierwszy naręczny automat w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, a trzy lata później wraz z firmą Fortis zaczął masową produkcję swoich automatów. Harwood uważany jest też za twórcę pierwszego rotomatu, ale w tym temacie informacje nie są w stu procentach klarowne. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak było, zostawcie proszę łapkę w górę poniżej, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, dołączcie do grona stałych widzów, klikając w czerwony przycisk na dole. Tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za obecność, za uwagę, za poświęcony czas. Widzimy się w kolejnych odcinkach TikTalk na tym kanale. Do zobaczenia!